W turnieju szachowym rozegrano 21 partii. Każdy zawodnik z każdym grał jeden raz. Ilu było zawodników? No to jeżeli zawodników oznaczę A, B, C, D, E i tak dalej, to jeden mecz to jest na przykład para AB. I oczywiście para BA to jest to samo, czyli nie będę wypisywał pary BA, co oznacza, że kolejność nie ma znaczenia. Para AA też jest niemożliwa, bo to by oznaczało, że zawodnik grał sam ze sobą. Czyli liczba możliwych partii, czyli meczy do rozegrania, to jest każda wybrana para bez powtórzeń i gdy kolejność nie jest ważna. Co oznacza, że liczba tych partii to są kombinacje z n zawodników. Wybieram dwóch. Czyli na przykład tutaj miałem ileś, wybrałem AB. Mogę wybrać na przykład CE, mogę wybrać DA i tak dalej. Czyli n po 2, tyle mam możliwych par i wiem, że tych partii, czyli tych par możliwych do wyboru jest 21. No i oczywiście n musi być większe lub równe od 2 i n należy do naturalnych. N po 2 to inaczej jest n razy n minus 1 przez 1 razy 2, to jest jeden z możliwych wzorów na symbol Newtona, jest równy 21, czyli n razy n minus 1 równa się 42. I tutaj właściwie już mógłbym zastanawiać się nad tym, kiedy iloczyn dwóch liczb naturalnych, bo n i n minus 1 jest naturalny, daje w wyniku 42. No to 6 razy 7 jest równe 42, co oznacza, że n jest 7, a n minus 1 jest 6. Czyli już tu mógłbym podać rozwiązanie tego równania. Ja rozwiążę je do końca równaniem kwadratowym, czyli n kwadrat odjąć n odjąć 42 jest równe 0. Delta jest 1 odjąć 4 razy 1 razy minus 42, czyli delta jest 1 plus 168, czyli 169. Pierwiastek z delty jest 13, zatem n jest równe 1 plus 13 przez 2, 14 przez 2, czyli 7. I to jest właśnie ta odpowiedź, o której mówiłem wcześniej. Drugie n to jest 1 odjąć 13 przez 2 minus 12 przez 2, czyli minus 6. I oczywiście minus 6 nie spełnia warunków zadania. Co oznacza, że w turnieju brało udział 7 zawodników.